Ostatnio wyszło tak dużo zwiastunów z nowego Ninjago, że po tej dwutygodniowej przerwie w nagrywaniu aż ciężko mi było się połapać, o co tak naprawdę chodzi. I dzisiaj chciałbym się trochę na ten temat wypowiedzieć w kontekście tego, co dobrego zapowiadają te zwiastuny, jeśli chodzi o nowy sezon Ninjago. Tak więc zapraszam na analizę trzech nowych zwiastunów. Dziękuję wszystkim wspierającym i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek Wam się spodoba. Zacznijmy od tego, że zaraz po rozpoczęciu się pierwszego teasera widzimy to. Klasztor i całą tą kolorową przyrodę tuż przed nim. No i to wygląda z jednej strony niesamowicie, ale z drugiej zastanawiam się, czy ktoś tutaj nie przesadził z tą, nie wiem, słodyczą? No, w każdym razie tylko to jedno ujęcie jest tak przesadzone, bo następne wygląda ultra dobrze. To piękne oświetlenie w klasztorze robi naprawdę solidny klimat. Zastanawiają mnie tylko te dwa księżyce na niebie, przecież w Ninjago nigdy czegoś takiego nie było. O co im tutaj chodzi? Tak czy siak następne ujęcie sprawia, że na mojej twarzy pojawia się ogromny uśmiech, bo miasto Ninjago w końcu ożywa. Co prawda w ostatnich latach i tak wyglądało ono o wiele lepiej niż gdzieś tam na początku całego serialu, ale tutaj mamy normalnie ruch uliczny, masę ludzi, światełek, straganów. Widać w końcu, że to jest naprawdę duże miasto. No i w tym momencie zaczyna się coś dziwnego. Mamy kilka ujęć, które raczej dzieją się w krainie Ninjago, ale ewidentnie w jakimś zakątku kontynentu, na którym jeszcze nigdy nie mieliśmy okazji być. Kolejna scena pokazuje nam jakieś dziwne skalne potwory i na ich widok pierwsze, o czym pomyślałem, to Nexonites. No, czy to nie jest ten sam klimat? Lecimy dalej i tutaj zaczyna się zabawa. Zderzenie się krain, a następnie smok porywany przez jakiegoś naprawdę dziwnego łowcę. Spójrzcie na jego twarz. No, to jest ewidentnie inna rasa niż ludzie. Tak więc widzę, że nowe Ninjago mocno otwiera się na nowości, których <laughs> wcześniej w serialu było naprawdę niewiele. Potem następuje kilka ujęć z takimi futurystycznymi, nowoczesnymi sprzętami, nowoczesnymi ludźmi, którzy swoją bronią na pewno będą w walce zyskiwali dużą przewagę, jednak na chwilę obecną nie wiemy do końca, jaka będzie ich rola. Chwilę później pojawia się ten wilk, w cudzysłowie, którego widzieliśmy już na plakacie i ja szczerze myślałem wcześniej, że, że on będzie jakimś takim generycznym wojownikiem i będą całe armie zbudowane właśnie z takich figurek, ale tutaj chyba raczej będzie on kimś wyjątkowym. Kolejne ujęcia ze smokami, z walką w powietrzu i z wyścigami mechów sprawiają, że już mam ogromną ochotę na obejrzenie tego sezonu, bo animacja, grafika, ruch kamery, to wszystko wygląda genialnie. Chyba nigdy Ninjago nie wyglądało lepiej, jeśli chodzi o te kwestie wizualne. To, na co warto też zwrócić uwagę, to fakt, że nie pojawiają się tu w ogóle nasi ninja i wobec tego mam małe obawy, ale najpierw przeanalizujmy jeszcze dwa zwiastuny, abym mógł wam lepiej wytłumaczyć, czego się boję. Kolejny teaser jest bardzo widowiskowy, widzimy w nim, jak nowi bohaterowie, Arin i Sora, uczą się pod okiem ninja w klasztorze Spinjitzu oczywiście, więc oni w tym sezonie będą odgrywali naprawdę jakąś kluczową rolę. Na równi z ninja, albo nawet będą ważniejsi. Widzimy też kilka ujęć z naszymi ninja, gdzieś tam w nowych strojach i powoli już szczerze powiedziawszy się do nich przekonuję. No i mamy też Cruxa.
Ha, nie no, akurat to nie jest Crux, ale trzeba przyznać, że kiedy wyszły te no, niezbyt wyraźne zdjęcia zestawu, to faktycznie łatwo było go pomylić, bo jest dość podobny. Chwilę później widzimy jakąś panią, która znowu korzysta z jakiegoś nowoczesnego sprzętu. Później mamy kilka scen walki, też jedną scenę z gigantycznym smokiem. <laughs> No i muszę po raz kolejny się powtórzyć, graficznie to wymiata. Animacja jest po prostu przepiękna. Ciekawi mnie tylko to, gdzie to wszystko się dzieje. Czy to nadal jest kraina Ninjago? Bo szczerze, no nie wydaje mi się. Ostatni zwiastun, a raczej klip, przybliża nam postać Arina, który stoi na środku pola podczas zderzenia się wszystkich krain i opowiada, że po tym dziwnym wybuchu na horyzoncie pojawiło się zupełnie nowe miasto. Następnie widzimy mapę i tu na chwilę chciałbym się zatrzymać. Kształty na tej mapie są znowu trochę pozmieniane w stosunku do tego, co mieliśmy oryginalnie, gdzieś tam w pierwszych sezonach, ale wyraźnie widać, gdzie granice mają dwie wyspy znajdujące się oryginalnie w świecie Ninjago. I to wszystko, co pojawiło się dookoła, to są miejsca, które pojawiły się po zderzeniu krain. I wow! Spójrzcie, jak mocno twórcy zwiększyli sobie pole do popisu, pole do stworzenia nowych postaci, historii, kultur i to, to wygląda <laughs> niesamowicie. Coraz bardziej podoba mi się pomysł wykorzystania innych krain jako właśnie głównego wątku fabularnego tego sezonu. Arin mówi, że wszyscy zniknęli i został sam, po czym w jego ręce wpada maska Lloyda. No i na tym kończy się klip. I to jest właśnie kolejny powód moich obaw. Obaw, o których wspominałem już gdzieś tam wcześniej. Chodzi mi o to, że prawdopodobnie ten sezon skupi się bardziej na nowych postaciach niż na naszych ninja. Boję się tego, bo nie wiem, jak to finalnie wyjdzie, jak twórcy sobie z czymś takim poradzą, ale z drugiej strony to może być nawet ciekawe, zobaczyć w końcu innych bohaterów w roli głównej. Tak czy siak, wszystkie te trzy zwiastuny wyglądają naprawdę fantastycznie i już nie mogę się doczekać premiery nowych odcinków. A wy? Co o nich sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. A jeśli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Zapraszam także na mojego Instagrama, Facebooka i TikToka. Trzymajcie się, do zobaczenia.